Czym dla ciebie jest wolność? Jak rozumiesz słowo wolność?
Wolność. Robię co chcę. Nie. Wolność to jest taka uprzęż jak na konia, gdzie się ma granice, które sam sobie wytyczam. O, to jest wolność. Sam sobie wyznaczam granice, w których się trzymam, bo je sam sobie wytyczyłem. Jeśli się mylę, to na pewno jest inaczej. No na pewno jest inaczej, ale ja to tak odbieram.
A czy jeśli wytyczymy sobie tę granicę za szeroko i nasza wolność będzie tylko naszym wyborem, czy to też jest wolność?
Szczęśliwie mamy dobrego Ojca w niebie, który koryguje te granice.
Wolność? Wolność jest, rozumiem tylko, tak jak mawiał Ojciec Święty Jan Paweł II, w miłości. Jestem wolna, czyli jestem zdolna kochać wszystkich, wszystkie i każdego razem z Chrystusem. Jestem wolna, czyli jestem naprawdę sobą, bo do wolności mnie stworzył Bóg i w tej wolności się rodzimy, dorastamy i w niej mamy żyć. Jesteśmy powołani, ale oczywiście z nią się pracuje, do niej się dąży, żeby w pełni być wolną.
To jest wolności Bożej, prawda? W jakich sytuacjach? Może siostra miała taką sytuację, którą po prostu może przytoczyć.
Znaczy, na przykład jakiekolwiek obowiązki czy cokolwiek mi było trudno, ale jak się modliłam, że chciałam to zrobić i pełniłam to radością, wtedy czułam się, że pełniłam Ojca i czułam się zadowolona i miałam satysfakcję to, co czyniłam w życiu.
Szczerze mówiąc, to trudne pytanie to jest, ale no wolność, no każdy z nas jest wolny i może przez to dokonywać wolnych wyborów. No i to jest wolność.
A czy wolność to jest właśnie robić, co chcemy?
No, wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi mi korzyść, jak mówi święty Paweł.
A co brat rozumie? Czy wolność to jest właśnie, że robimy wszystko, co chcemy, co nam serce po prostu i pragnienie nasze ludzkie mówią?
Tak, ale o tyle, o ile te pragnienia są prawdziwe, takie te najbardziej autentyczne, to tak. W takim sensie życie w zgodzie ze swoimi najskrytszymi pragnieniami, w takim kluczu można by, nie wiem, wolność rozumieć.
Ja przynajmniej słyszałem o takim podziale czy rozumieniu wolności jako wolność od i wolność do na przykład, czyli wolność od wszelkiego rodzaju zniewoleń, tego co ogranicza, i wolność do, czyli coś takiego, co rozumiemy jako odpowiedzialność. Czyli jakby jesteśmy stworzeni jako istoty wolne, ale jednocześnie też odpowiedzialne, bo to jest wpisane w naszą istotę, nie? Czyli odpowiadamy za to, co robimy. I jakby to też nakreśla to, jak będziemy rozumieli tą wolność, nie?
Wolny człowiek to musi być zawsze wolnym człowiekiem.
Jak ja rozumiem wolność? Wolność to jest wolność mego wyboru w Bogu. I wszystko, co jest niezgodne z Ewangelią, jest to po prostu zniewoleniem.
A kto nam daje rzeczywistą wolność?
O, proszę panią, rzeczywistą wolność, no to Pan Bóg chyba na pewno.
Dla mnie prawdziwa wolność to jest prawdziwa miłość do drugiego człowieka i służenie. W każdej sytuacji, niezależnie od tego, co ja mam na dziś, oddanie siebie drugiemu w miłości.
Dla mnie prawdziwa wolność to pozbycie się wszelkich swoich przyzwyczajeń, zaszłości, wszystkiego, całego bagażu, który zostaje w nas i oddanie się całkowicie Jezusowi.
Czy własną mocą, własną ochotą, pragnieniem, czy jesteśmy w stanie rzeczywiście dokonać tego, wybrać tą prawdziwą wolność, uczynić to, co chcemy?
Nie jesteśmy w stanie. Bez naszego Pana, który jest dawcą życia, Jezusa Chrystusa, nic nie możemy i nic nie umiemy. To On jest dawcą i to tylko On nas może uzdolnić, byśmy byli wolni i kochali.
Czy miałyście takie momenty, kiedy czułyście tą rzeczywistą, prawdziwą wolność? To znaczy, kiedy uczyniłyście coś jakby wbrew własnym pragnieniom, a jednak okazało się to prawdziwą wolnością?
Tak, to wtedy, kiedy cokolwiek sobie planuję, a powołuje mnie Pan Jezus do czego innego i zostaję w tym, do czego On mnie powołuje. I wtedy wydaje mi się, że dostaję w dwójnasób od Pana Jezusa wynagrodzenie jak gdyby za to, że zostałam Mu wierna.
To jest wolność od i wolność do. Czyli wolność od tych wszystkich złych rzeczy, które nie służą naszemu zbawieniu, i wolność do, czyli wolność do robienia dobrych rzeczy. Tak to rozumiem.
Moja wolność jest taka, że jestem w domu z czterema dziewczynkami, córeczkami i moja wolność jest poświęcona całkowicie moim córkom teraz.
To znaczy, czujesz się zniewolona przez to?
Nie, broń Boże, broń Boże, czuję się bardzo szczęśliwa. Jest to całe moje życie. Jest moją wielką radością to, że mogę z nimi przebywać, a tylko Pan Bóg i takie spotkania potwierdzają mi to, co to znaczy służyć drugiemu właśnie w wolności, że sama tego dokonuję, mogłabym iść do pracy, mogłabym robić wiele innych rzeczy, a sama z tego rezygnuję, będąc w domu z dziewczynkami moimi. I tu dzisiaj, jak byłam na tych spotkaniach też, to usłyszałam wiele potwierdzeń ku temu, żeby właśnie robić to, co się czuje sercem i myślę, że jeżeli wybieramy sercem, to jest to też wolności i z czystym sercem, jak się ma czyste serce.
Dziękuję. Jak rozumiesz słowo wolność?
Nie rozumiem do końca, bo wydaje mi się, że słowo wolność to jest takie trudne zagadnienie, ponieważ w sensie potocznym wolność to do tej pory rozumiałam jako robienie coś według własnego uznania. A teraz muszę przyznać, że to do końca nie jest taką prawdą, jaką Pan Jezus nam chce przedstawiać. I słowo prawda, pod natchnieniem Ducha Świętego mówione prawda, to jest Wolność w Jezusie. Ja jestem prawdą, drogą i życiem, czyli to jest wolność. A ponieważ ja tego do końca jeszcze nie rozumiem, to mogę czuć pragnienie tego i tej wolności i prawdy. Także tą drogą podążam z wielką nadzieją, że Pan Jezus tą moją wolność przyjmie, a jak ja już całkowicie oddam swoje wszystkie decyzje, wolę moją i całe moje życie Jezusowi, to mam nadzieję, że wtedy się dowiem, co to znaczy wolność.
Wolność to jest w Chrystusie. Po prostu jak my dążymy do dobrego, to mamy wolność i wszystko się układa według dobra i Jezusa, i Boga, i wszystkiego. A tylko jak zło nas po prostu otoczy, to niby, że ten zły książę ciemności, duch, się czujemy dobrze, ale wyprowadza nas na zło, na manowce.
No właśnie.
Prawdziwa wolność. Prawdziwa wolność ma swoje granice. Dla mnie. Wolność nie oznacza tego, że robię wszystko, co chcę, bo nie wszystko, co robię, może być dobre. Dla mnie wolność zamyka się jakby w znaczeniu dobra.
Mama nam powie, co to znaczy prawdziwa wolność. Mama, która jest cały czas obciążona małeństwem.
Prawdziwa wolność to jest zdolność do wybierania dobra, rzeczy po prostu, które są dobre dla nas, w sensie takiego właśnie przeznaczenia ostatecznego. Czyli w sensie Boga po prostu, nie szukanie Boga, szukanie rzeczy, które do Niego prowadzą, szukanie naszego powołania, które do Niego prowadzi, szukanie świętości.
Dziękuję.
Prawdziwa wolność ma na imię Jezus Chrystus. Jeżeli przyjmujesz do swojego życia Chrystusa, wtedy jestem wolny jako człowiek. Przychodzi wolność do mojego małżeństwa, przychodzi wolność do mojej rodziny, do moich relacji w pracy. To jest wolność.
Dziękuję.
Którzy wprowadzają pokój, albowiem będą synami Bożymi.
Błogosławieni jesteście, gdy wam pomjają i mówią kłamliwie wszystko na was złe. Cieszcie się i radujcie, gdyż wasza nagroda wielka jest w niebie. Błogosławieni, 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 błogosławieni.
Wolność, radość i zwycięstwo!